Będziesz nam lał do pyska ketchup?
Siema.
Wejście! Żartowałem.
Siemanko moi drodzy, tutaj Natalia.
Siemanko, ja zawsze mówiłem siemanko.
No dobra.
Dobra, cześć, tu Kamil. <laughs> Widzimy się tydzień później i przechodzimy do Was z kolejnym odcinkiem. Będzie to test produktów light kontra właśnie zwykłe produkty.
Mamy tutaj ketchup, mamy jogurt naturalny, serek wiejski, Coca-Colę oraz majonez.
Kepucz.
Akurat wzięliśmy winiary, no bo tylko winiary i któryś tam jeszcze jeden Hellmann's ma chyba light odpowiednik, no ale my wzięliśmy akurat taki. Tutaj jogurt jest zero tłuszczu, no tak, no wiadomo, że kielecki jest najlepszy, no ale po prostu do testu.
I tak wszyscy wiedzą, że kielecki jest najlepszy. No. Tutaj tak samo, to jest też zero cukru, to jest...
No i sprawdzimy, czy pod kątem smakowym, czy się różnią. Plus dodatkowo możemy powiedzieć na przykład, no nie, też, który nam bardziej smakuje, no ale będziemy zgadywać właśnie, który to jest ten light.
Tak, który nam bardziej smakuje, tak jak ze słodyczami w odcinku. No, zapraszam na naszego Instagrama, do subskrybowania i widzimy się za sekundę. Także na razie ho. Z racji tego, że czekamy, zapraszam Was na mojego Instagrama. Głogowski Kamil, młody podłoga glue. To co? My się widzimy w pierwszej rundzie. W pierwszej rundzie będzie Coca-Cola. Będziemy musieli rozpoznać, która jest cukrem, a która bez.
Nie, która jest chyba light.
A, no.
Ona jest light czy z cukrem? Tam pisze.
To jest głupia. Light czy z cukrem? Jedna jest bez cukru, a druga jest z cukrem.
Tak, dobra, pijemy.
Gościu, ale zabiję cię za te stawianie tych rzeczy. Dobra, mam. I odłóż potem na swoje miejsce i tyle. Dobra, ja odkładam. Ty też?
Mhm.
Daj, okej. I na 4 pokazujemy, które. 3, które jest bez. Pokazujemy, które jest oryginał, czyli nie light produkt, czyli pokazujemy zwykłą Coca-Colę.
Oryginał? Mhm. Dobra.
Dobra.
Już?
3, 4.
Dobrze?
Nie wiem, Kamil chyba się pomylił.
Co ty gadasz? Mi to smakowało jak zwykła Coca-Cola.
Nie.
Ja piję tylko tą.
To? A, zero cukru tu jest napisane. No nie no, wiadomo, że ta jest słodka, słodsza i ta jest taka bez smaku, taka i taka bez gazu w ogóle, nie?
Nie wiem, ja taką piję ostatnio, to mi smakowała.
Taka wytegowana. Co ty tu masz?
Dobra, no to nic. Mam w takim razie... Natalia zdobyła punkt, i my idziemy do kolejnej rundy. Kolejna runda. Będą to majo majo.
Majo, majo.
A tylko nie dotykajmy słoika, bo jest trochę różna wielkość.
No wow.
Mhm. Tylko...
Dlatego mamy łyżeczki znowu.
Kurwa, ja mam bez łyżeczki. Nie jest.
To będzie ciężkie, bo generalnie jedyny majonez, który jem, to jest kielecki.
No to masz, tutaj jest łyżka.
Ten jest jakiś taki dziwny.
Ten tak samo.
Taka jakaś podróbka.
No, kochana.
Ale myślę, że to jednak było łatwe <laughs> chyba.
Oryginalnego wskazuję, tak?
Tak.
3, 4. Skrzyżowały nam się ręce.
Chyba tak. I co? Kto powiedział dobrze? <laughs>
Kurwa, znowu ile? Ej, dużo lepszy jest.
Co ty, Kamil, mi nie mówisz, że jesz tylko light rzeczy?
Ale dużo lepszy jest ten przecież. Ale dużo lepszy jest.
I myślisz, że to są oryginały? No, ale tutaj czuć, że to jest oryginał.
No, mi się wydawało, że tutaj.
Nie, ten był jakiś taki dziwny i właśnie taki lekki, a ten od razu taki tłuściejszy i taki zbity.
No właśnie ma smak dziwny, mnie smak mnie zmylił.
A tu taka woda.
Mnie smak zmylił. No to nic, Natalia ma drugiego punkta.
A mi się wydawało, że to takie bez smaku.
I lecimy do trzeciej rundy.
Teraz lecimy do kolejnej rundy. Będzie to jogurt zero tłuszczu vs normalny.
Ogień. Jogurt, tak? Ale powiem wam szczerze, że nigdy jogurtu zwykłego nie jadłem chyba tak. Nawet bym zwykłego nie rozpoznał, jak widzicie po dwóch próbach moich. Teraz ja tam będę, gdzie będę chciał dać, to dam na przeciwną odpowiedź. Jedziemy do jogurtów. Kurwa, ja to mam zjeść całe? Tu w pizdu tego jest nałożone. Ja wiesz, że trafiłem do tego?
Kubka?
No dobra, ja spróbuję drugiego. No ale dalej mi to, nic mi to pewnie nie powie.
Jezu.
No to zmykaj, że z tą ręką. Stoisz i czekasz, jakby nie wiadomo co. Garbie się cały film.
Czy trafiłam też?
Przesrane, <laughs> przejebane wręcz. Order dostanie na 4 zwykły, oryginalny, dobra? 3, 4. Dobrze czy nie? Ale bladego pojęcia nie mam czemu, szczeliłem to.
Nie, ten jest jakiś taki kwaśny. Nie?
No ja mówię, ja szczeliłem, ja w ogóle nie odczułem różnicy.
Nie, dla mnie ten był bardziej kwaśniejszy, jakiś taki dziwny, nie wiem. Dobra, idziemy dalej.
Czwarta. Ale przechodzimy do testu. I znowu nie dotykaj pudełeczka.
No nie dotykam w ogóle.
Dobra. Ale to też nie wiem, czy się da rozpoznać, czy to jest w ogóle możliwe. Mhm. Weź ode mnie, sobie wezmę zaraz od ciebie. Ja niby to jadłem, ale nie jestem chyba w stanie rozpoznać. Już wziąłeś? Kurwa, ale przejebane to jest.
Nie wiem w sumie. To jest akurat bardzo podobne.
Ja jeszcze nawet nie wziąłem drugiego.
Fucking szraken. Na później będzie, dobra. Na 3-4. Ale czuć różnicę. Oryginalne pokazujemy, nie?
Poczekaj, jeszcze ja. Ja nie wiem w sumie.
Ja wiem. Na 3-4. 3, 4. Oryginalne.
Nie wiem, co pokazać.
Kurwa, nie ma czasu. Już 3-4.
Dla mnie to jest jedno i to samo.
No to pokażę gdziekolwiek ręką.
Dobra, tu.
Kuba.
Ale nasrałeś.
Zesrałem.
<laughs>
Patrz tu jak się nasrało. Pod tobą. Taki test wymagał poświęcenia.
O, ja pokazałam źle. No nie wiedziałam w sumie, to jest bardzo podobne.
Czyli co, remis punktowy, bo ja się pomyliłem. Kurde, wygrywa. Wygrywa jeden, nie? Bo ja się w dwóch pomyliłem.
No, 2-0 tam było, nie?
No, 2-0. To jest w majonez żeśmy zgadli? Czy ten? A nie. Czyli jest 1-1, czyli było 3-1.
No dobra, nieważne, zróbmy podsumowanie. Weź te jogurty.
3-2. Albo 4-2 jest, przepraszam, 4-2. To już nie mogę wygrać.
Czyli co, tu są faktycznie różne?
Tak, dwa inne smaki. I zostaw mi trochę.
Nienawidzę takiego samego keczupu.
Trzymaj, ja ci podaję.
Tylko nie stroną łyżeczki, no nie? Żebym się nie pobebrała. Tylko podajesz mi.
<laughs> No tak podaję, kurwa, no że nie jestem głupi. Ja pierdolę. Jakie pytanie, a ty gdzie jesteś?
No tu.
Ale nie wiem gdzie, Natalia. Tak, ty mi podajesz od tej Aha, dobra. Czyli mówimy pierwszy, drugi.
Oryginał był pierwszy. Po prawej stronie. No, tu.
To nie, to mi chodzi inaczej, to... Bo Natalia miała nieoryginalny, miałem oryginalny, ale wydaje mi się, że ja miałem na początku oryginalny. Także czekamy teraz na weryfikację.
No właśnie, no ta, no nie, no to ja myślę właśnie na odwrót, że ja najpierw jadłam oryginał, który był po mojej stronie, a potem był drugi.
Ja już otworzę. Patrz, nawet kolorystycznie nic nam to nie mówi, nie?
No, to jest trochę jaśniejszy.
Ja twierdziłem, że to jest to twoje, nie? To co my...
No ty twierdziłeś, że to jest lekkie, a ja twierdziłam, że to jest lekkie.
Nie. Tak.
I ja miałam pierwszy zwykły ketchup.
Ale nie wiesz, co miałaś, zobaczymy.
No, ale tak mówię.
No, a ja mówię, że miałem pierwsze light.
Masz, obierz.
Dobra, my już jesteśmy po testach i Natalia wygrała.
Tak, ten ketchup, który ja tutaj wskazałam.
Był ten ketchupem, który właśnie okazał się, że był, no, zwykłym, nie?
Tak, więc no, czy to było łatwe?
Zwykłym ketchupem.
Z jednej strony zależy co, no nie, i jaki produkt. No taki jogurt, no to nie jest może łatwe, z jednej strony trochę i serki, no bo to jednak smakuje bardzo podobnie mimo wszystko, no ale jednak te keczupy, czy majonez, czy co tam jeszcze mieliśmy, no kole, wydaje mi się, że to już jest w miarę takie bardziej wyczuwalne, chociaż może kola nie tak bardzo, ale myślę, że majonez i ketchup to jest jednak
No serki wiejskie też nie. No, to są takie rzeczy.
no bardziej takie, które no idzie rozpoznać. No i co? No i dziękujemy Wam za oglądanie, zapraszam do subskrypcji i do lajkowania.
I widzimy się co? W następnym odcinku za tydzień, nie?
Pa, papki!
Żółwiczek.